A R N dot E U.
Czołem internecie, ja jestem Grem, a to jest kolekcjonerka nowego Batmana. I nie, nie mam innej koszulki, możemy nie robić z tego afery? Folię pozwoliłem sobie usunąć poza kadrem, to w końcu najmniej interesująca część każdego unboxingu. Tak prezentuje się pudełko. Niebrzydkie, trzeba przyznać. A jego zawartość to figurka, tudzież statuetka, artbook, D V D, kody z dodatkowymi kostiumami, dodatkowa mapa oraz soundtrack z gry. Obejrzyjmy zawartość z bliska. Wow. To zostawimy sobie na koniec. To natomiast jest strona, którą powinniście odwiedzać. Dobra, co my tu mamy? Szufladka. A w szufladce znajdziemy film animowany. Fajnie. Nic więcej w szufladce nie ma. Artbook. Co ciekawe, dość nietypowo zaklejony naklejką, którą mamy w zwyczaju widywać na grzbiecie gry. Ale nie bez powodu. To jest powód, dla którego naklejka była na grzbiecie artbooka. I chciałbym zapytać, czyj to był pomysł?
I'm Batman.
Płyta w artbooku. No ja się pytam, co to ofiary amatorskiej lobotomii wykonanej mikserem kuchennym? Kiedy kupuję wydanie kolekcjonerskie, prawda, z artbookami na przykład, biorę sobie zawartość typu Figurka i stawiam na półce z figurką. Potem biorę sobie pudełko z płytą i odstawiam sobie na regał z płytami. To nie jest skomplikowane. Kur...
I'm Batman.
Sam artbook to oczywiście hardcover, pięćdziesiąt sześć stron, wypełniony po brzegi ilustracjami no, postaci i środowisk, broni, gadżetów, czyli to, co Batmany lubią najbardziej. Co jeszcze znajdziemy wewnątrz ścianki? Wewnątrz ścianki znajdziemy również <laughs> instrukcję, której nie warto poświęcić ani chwili dłużej. Kody. To jest ekwiwalent online passu, który odblokowuje content związany z kobietą kotem. Nie pokażę wam odwrotu, bo jest tam nadrukowany kod. Musicie uwierzyć mi na słowo. Kolejny dodatek. I jeszcze jeden. Co tam jeszcze siedzi? Bliżej niezidentyfikowana ulotka z kuponem na gratisową <laughs> kanapkę. Co ciekawe, firma produkująca te przekąski, których nie polecam, są drogie, niezbyt smaczne, reklamowała też na swoich produktach Deus Exa i to jeszcze zanim została ogłoszona data oficjalnej europejskiej premiery. The more you know. Coś jeszcze siedzi w środku. Ach tak. Uuu. Pre-painted. Na czarno i szaro. Zabawne. O, w środku jest coś jeszcze. O, Two-Face.
Kod na soundtrack. Sam pomysł z tym pudełkiem z jednej strony mi się podoba, ponieważ stanowi fajne i ciekawe tło pod samą figurkę, natomiast z drugiej strony no ile miejsca może zająć jedna kolekcjonerka? Sorry, nie mam tyle miejsca na regale. Bezapelacyjnie gwóźdź programu dla wszystkich, którzy kupili wydanie kolekcjonerskie, czyli figurka, czy też statuetka, jak kto woli, wykonana przez firmę Kotobukiya. Jeżeli wymawiam to niepoprawnie, to możecie mnie poprawić w komentarzach. Firma znana jest z wysokiej jakości swoich produktów i myślę, że to widać. Zdjęcia w makroskali będziecie mieli okazję obejrzeć na stronie, do której link znajdziecie poniżej. Ja jestem z figurki zadowolony. Osobiście bardzo lubię takie połączenie koloru czarnego z białym oraz czerwonym i powie wam o tym nawet moja tatuażystka. Detale są naprawdę niezłe. Faktura stroju jest doskonale widoczna. Peleryna jest całkiem nieźle ukształtowana. Dodatek godny kolekcji każdego fana Mrocznego Rycerza. Zakładam, że w zamyśle twórców tak miało to wyglądać na regale. Mam, jak już wspomniałem, mieszane uczucia co do e, pomysłu zajęcia tak dużej ilości przestrzeni na potrzeby jednej gry. Ale przynajmniej pomysł jest oryginalny. To w zasadzie tyle. Dzięki za obejrzenie. I mam nadzieję, że będziecie z nami przez cały listopad. Bardzo, bardzo pracowity listopad. Subskrybujcie, odwiedzajcie, lajkujcie. Do zobaczenia.